Myślibórz jeden, Grodzisko Trzebowian, czyli słowiańskie grodzisko, na takim dosyć dużym wzgórzu, prawdopodobnie wulkanicznym, tak patrząc na budowę obszaru tu. No, jesteśmy w krainie wygasłych wulkanów. Dobra, tu widoczki. Uwaga. Dobra. Tutaj panorama taka. Piękna dolinka. O, tu jeszcze są róże czerwone. Tutaj, o, jeszcze muszę je zebrać. Nie zauważyłem. No, róże na herbatę pójdą. No dosyć tu jest stromo, dosyć wysoko. Jak na szczycie grodziska biwak. Taki, o, mały. Czy biwak? No nie, bez noclegu, chociaż kto wie. Słuchajcie, patrzcie, ktoś zrobił chyba wyrzutnię do fajerwerków. Patrzymy. No, taką wyrzutnię naprawdę, patrzcie. Nie? Sprytnie. Jeszcze sobie zobaczymy jeden obiekt. No to jest taki rozległy, ścięte wzgórze. Już jakieś tutaj resztki skał wulkanicznych były, więc zapewne to jest też wulkan. Tak, ponieważ tam, tam mam wulkan, górzec, na którym byłem ostatnio. O. A tu jest wulkan, taki łańcuch, tu jest wulkan Bazaltowa Góra. I tam pójdziemy i zrobimy prawdopodobnie kolejny film. Sądząc po skałach, ten Myślibórz jeden to też jest wulkan, ale on został na pewno, ten komin ścięty, zniwelowany przez, na pewno przez lodowiec, ale też przez osadników. Piękny widok jest na tamtą stronę. Całą dolinę widać. Tylko wy przez drzewa nie będziecie tego widać. Pewnie jakbym przeszedł, to szkoda, szkoda nawet kręcić, bo pewnie nie zobaczycie, a tej głębi też nie zobaczycie. I wysokości. No, no niestety to jest przypadłość kamer, że nie oddają głębi trójwymiaru. I na tych filmikach, jak się potem ogląda, a takie góreczka człowiek był, a jak tutaj jest, to naprawdę widać, że jesteśmy bardzo wysoko, jest bardzo stromo. Do samego dołu jest po prostu przepaść kilka, kilkadziesiąt metrów. I to robi wrażenie, jak się jest na żywo. A tutaj jeszcze jest taka konstrukcja, patrzcie i podziwiajcie, bo na tym skończymy film. Cyk.
I czego ona dotyczy? Piorunochron jest na górze na pewno. Ale co to za construction jest tutaj? Mi powiedzcie. No, koledzy od Meshtastic, tutaj się odezwijcie do mnie, bo prawdopodobnie widzę dobre miejsce do zamontowania stacji bazowej. Tutaj by był na cały Jawor, Legnicę i okolice zasięg. Pozdróweczki.